Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii, gdzie prowadzimy karierę piłkarską Dele Allim. Przed nami pora na kolejny odcinek. Dzisiaj, jak też dobrze wiemy, będziemy wracać po kontuzji. W poprzednim odcinku doznaliśmy kontuzji, niestety była to nasza pierwsza, po, po, nawet nie tylko poważna, ale pierwsza od razu kontuzja i też od razu akurat niestety była poważna kontuzja, więc szkoda bardzo, ale szczęście jest dla nas takie, że możemy jeszcze zagrać w tym sezonie, bo bałem się na początku, bo to była taka kontuzja, gdzie normalnie zawodnik nagle upadł bez żadnego kontaktu, więc bałem się o najgorsze, to może być nawet zerwanie więzadeł krzyżowych. Jednak było to, naci- nie, nie, nie pamiętam, czy naciągnięcie już mięśnia, nie pamiętam właśnie. Nie ukrywam, że zapomniałem. Czy mam to w jej powiadomieniach? Może mam to w powiadomieniach. Już prawie zdrówniałem tego pewnie dokładnie, no zapomniałem już, ale jeśli ktoś sobie chce przypomnieć, no to w poprzednim odcinku tam było, nie pamiętam już dokładnie, no ale pamiętam, że trzy miesiące pauzowałem i wracamy do gry. Jak widać, Ajax nie jest już liderem, nie jest już liderem, ma też jedną porażkę niestety i to było w ostatnim meczu dosłownie, w poprzednim meczu to była właśnie ta porażka, tak? Tak, więc dosłownie wystarczyło, żeby tam się utrzymali, to może mielibyśmy sezon bez porażki, bo no wiadomo, jak z Dele Allim Ajax wyglądał na, na boisku. No z Dele Allim Ajax wyglądał niesamowicie, przecież Dele Alli był, nie wiem, czy jest dalej. No właśnie, tak coś czułem, że już oczywiście nie będziemy najlepszym strzelcem ligi przez to, że mamy dużo mniej meczów rozegranych, ale i tak wierzę, że jeszcze możemy wygrać tą nagrodę. No zobaczmy, zobaczmy. Oczywiście też będziemy tutaj wracali tak powolutku, można tak powiedzieć. Ale już wiem, co nie zrobiłem, już wiem, co nie zrobiłem. Miałem tutaj właśnie sobie poszukać względem poprzedniego odcinka, kiedy miałem treningi. No dobra, to akurat tego nie, nie ukrywam, że zapomniałem to zrobić. No ale będziemy przechodzić do tego pierwszego meczu. Myślę właśnie, że tutaj bym chciał sobie, chciałbym sobie w tym meczu tak wejść właśnie, a może dziesięć minut zostać tak powolutku jakby, żeby tak wracać. Nie tak, żeby od razu nagle już jestem po całej jedenastce, tak powolutku, tak małymi kroczkami, żeby tutaj wracać. I tutaj będzie taki mały, mały kroczek, można tak powiedzieć, czyli po prostu powrót, powrót na boisko na te ostatnie dziesięć minut w tym meczu z Nijmegen. Z tym zespołem strzeliliśmy naszego pierwszego hat-tricka, więc też na pewno dobre mamy, dobre mamy wspomnienia, jeśli chodzi o ten zespół. I po raz pierwszy od trzech miesięcy na boisku będzie meldował się Dele Alli. Zmieniamy też Van de, Van de Boomena, czyli naszego kapitana normalnie, więc to na pewno taki, taki jakby fajny też, jakby można powiedzieć, fajna taka, nie wiem jakby to nazwać, bo wiadomo, że to nie jest jakby specjalnie, tylko po prostu pewnie tak wyszło, no ale akurat fajny taki, że akurat właśnie naszego kapitana tak e, zmieniamy. Szkoda, nie dostaliśmy przy okazji opaskę, to byłoby jeszcze piękniejsze. Przejęcie piłki. Pierwsza dla nas sytuacja, jak jesteśmy tutaj na boisku. Może uda się tutaj przynajmniej taką jedną dobrą akcję stworzyć. Aj, szkoda też, że nie była tutaj piłka do mnie, no ale dobra, nic, to nic, jeszcze jest dalej groźna sytuacja tutaj może być. Przyjęcie, aj, zablokowany strzał.
To musi być strzał i to jest gol. Nie chciałem prosić o piłkę, bo jednak oczywiście to, że chciałem strzelić, to nie znaczy, że będę na, można powiedzieć, w każdej sytuacji prosił o piłkę. Jak widzę, że ktoś ma super sytuację, to nie będę go prosił o piłkę. I tak tutaj było, mamy bramkę i mamy dwa zero, a więc może jeszcze nie, może powiedzieć, nie mieliśmy bezpośredniego udziału, ale Dele Alli jest na boisku i jedna bramka tutaj wpada już, można powiedzieć, kolejna bramka tutaj bardziej wpada, bo już jedną mieliśmy przedtem. Ale może jeszcze my będziemy mieli jedną okazję. Przynajmniej chciałem taką jedną naprawdę okazję na to, żeby strzelić. Wycofanie piłki do tyłu. Cillessen. Mamy miejsce i to dużo mamy tego miejsca, na tyle dużo, żeby oddać strzał i mieć bramkę. Dele wraca i to w jakim stylu. Od razu strzela pięć minut po tym, jak wchodził na boisku, od, na boisko od razu trafia. trzy zero, Dele z bramką pierwszą po kontuzji. Piękna, naprawdę, można powiedzieć, wymarzony powrót. Dosłownie wymarzony powrót, bo nie spodziewałbym się, że dam radę strzelić w dziesięć minut, bo mieliśmy tylko dosłownie dziesięć minut, więc wydawało mi się, że może będę miał jedną okazję i możliwe, że to była nasza jedyna taka super okazja i ją wykorzystaliśmy, a więc ponownie też, nie tylko strzelamy tu bramkę, ale też ponownie jesteśmy współliderem strzelców, więc to też na pewno jest ciekawe. No myślę, że powiem tak, jak Dele będzie miał taką formę, jaką miał przed kontuzją, co nigdy nie jest wiadome, to myślę, że dalej będziemy najlepszym strzelcem. No zobaczymy, zobaczymy. Najważniejsze tutaj wracamy i od razu Ajax e, wygrywa w świetny tutaj sposób, bo trzy zero prowadzimy, z czego dwie bramki wpadły po tym, jak my się pojawiliśmy. Za niedługo też, jeśli dobrze pamiętam, Liga Europy będzie, będzie fa- tutaj faza pucharowa, więc to też na pewno fajnie, że zdążyliśmy wrócić na tą fazę pucharową. Tutaj będzie strzał zablokowany, jeszcze jeden gol niestety. Szkoda, szkoda, że nie zachowaliśmy czystego konta. To, ale z drugiej strony tak naprawdę i tak wygramy, więc aż tak to nie zrobi różnicy. Choć szkoda na pewno. Udało się jeszcze podać, super. Piłka jeszcze do mnie, ja strzelam i trafiam. cztery jeden, Dele z dubletem w dziesięć minut po powrocie po kontuzji. No to jest, to jest myślę, że najlepszy jakby opis tego sezonu. Po prostu niesamowity. Ten sezon jest niesamowity i to, co się tutaj dzieje, to czasami naprawdę wydaje się, aby to nie było normalne. Dele Alli i też Dele Alli ponownie jest najlepszym strzelcem, więc można powiedzieć, że inni się mogli nacieszyć, póki Dele nie było, ale mamy już teraz ponownie tutaj nagrodę dla najlepszego strzelca. Tak w ogóle W każdej teraz animacji Dele ma dready, co mi się bardzo podoba, bo nie obchodzi mnie szczerze aż tak, jaką on ma fryzurę. Po prostu chcę, żeby on miał wszędzie jedną fryzurę, a nie tak, że raz ma te dready, raz nie ma tych dreadów. Właśnie chcę, żeby miał wszędzie tą jedną fryzurę, więc nie obchodzi mnie, jaka to ma być fryzura, ale niech ma, niech właśnie ta fryzura, można powiedzieć, będzie w każdej akcji. Dwie bramki strzelone po powrocie po kontuzji. To jest fenomenalny powrót i mam nadzieję, że Dele utrzyma taką formę do końca tego sezonu. Jaki będzie kolejny mecz? Czasem to nie będzie mecz pucharowy. Wow. Strzelenie dwie bramki spadły na rezerwy. Na pewno, na pewno to ma sens, na pewno to ma sens. Po powrocie zobaczmy, jak to wygląda. I mamy dwadzieścia, to jest naprawdę blisko, ale, ale dalej to nie, dalej nie na tyle blisko, że tak powiem. Dalej nie na tyle blisko. Gdzieś na niedługo, nie wiem, następny odcinek jakiś na pewno, może jeszcze nie następny, ale jakiś na pewno odcinek będziemy, będziemy potrzebowali, będziemy potrzebowali na pewno zrobić jakiś, jakby można powiedzieć, poszukać sobie zespół na razie czego, jakiś taki, do którego może, może będziemy celować, żeby pójść. Tutaj też chcę oczywiście z ławki, wiadome, i tylko że troszeczkę jakby bliżej będziemy podstawowej jedenastki, troszeczkę więcej minut dostaniemy na pewno, dlatego też robimy sobie tutaj trening. Tak już mówiłem, no mam nadzieję, że poprzednio to już miałem zrobić, ale mam naprawdę nadzieję, że teraz nie zapomnę, bo lubię właśnie często zapominać różne rzeczy. Kitolany trafił karnego, byłoby normalnie jeden zero, ale nie trafił karnego, tutaj jest zero zero, osiemdziesiąta minuta, więc ponownie te dziesięć minut wchodzimy za Van de Bomena i mam nadzieję, że ponowny będzie scenariusz jak w poprzednim meczu, że Dele wejdzie i Dele trafi i damy awans naszej drużynie do kolejnej rundy. Mamy od razu rożny do, i od razu też wykonujemy tak w ogóle rożny, to na pewno fajnie. Aż to byłoby zbyt piękne, gdybyśmy od razu też mieli asystę na przykład. Za słabo troszeczkę od tego zawodnika z dwudziestką piątką. Strzał i to nie jest gol, powinien być. Ajajaj, to, po, to powinien być gol. To powinien, ja powinienem to strzelić, ale nie dałem rady niestety. Szkoda strasznie. Strasznie szkoda, strasznie szkoda. Mamy rożny kolejny. Może teraz, asysta może i będzie, nie będzie asysta. Ponownie bramkarz z kapitalną interwencją. Co ten bramkarz Sparty dzisiaj dwa, to nie mam pojęcia, <laughs> prawda? Jeszcze jeden strzał i tym razem to obrońca dobrze sobie poradził. Oj, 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 to podanie jest okropne. To jest podanie, które napędza im kontrę. Pocze-, jakby no w sumie ta kontra aż tak się nie uda, no ale po prostu daje im okazję to podanie niestety na to, żeby coś tutaj mogli sobie zrobić. Niedobrze, niedobrze.
Aj, prawie tutaj ten Kitolan, który nie trafił przedtem karnego. Dobry blok. Ale piłka dla nich. Słyszałem gwizdek właśnie. Co za gwizdek był? Na spalony? Chyba. Ja nie patrzyłem dokładnie. Melamed wchodzi za Fitzjima. Nie powinno to być górą, ale dobra. Najważniejsze utrzymujemy posiadanie. Aj, gdzie to podanie? Nie wiem, gdzie to podanie Mikautace próbował robić. Wydaje mi się, że na napastnika przystało, żeby spróbować strzelić tutaj. Oj, problemy, problemy, duże problemy, duże problemy, duże problemy. I to jest na szczęście słaby strzał, ale dalej mamy piłkę. Wybijmy to w końcu. Wybijmy to. Dobra. Ogromne mamy problemy. Gdyby ten zawodnik umiał wykończyć to i umiał dobrze wchodzić w pole karne, to to powinna być bramka. Aj, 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 strata. Jeszcze tutaj to miało być do, do Bergwijna, no ogólnie do skrzydłowego naszego tam. Strzał teraz przyblokowany, ale piłka nasza. Strzelaj no, jakbym wiedział, że on coś takiego zrobi, to bym poprosił o piłkę. Ale naprawdę okropnie to zrobił. Dele Alli nie ma gola niestety, to byłoby zbyt piękne. To pewnie byłoby już zbyt piękne, to byłoby, byłoby na pewno zbyt piękne, gdybyśmy mogli to zrobić. No niestety, prawdopodobnie coraz bardziej zapowiada na to, że, że będzie dogrywka. Bo chyba to jest dogrywka. No nie wiem w sumie. Prawie tutaj mu tą piłkę przejąłem. Teraz. Teraz mu tą piłkę przejąłem. Aj, troszeczkę szkoda tego wycofania do tyłu. Podaj, podaj, podajcie naprzód, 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 naprzód. Tylko podaj naprzód, tylko właśnie nie zatrzymujmy się z tą akcją. Nie możemy się wycofać do tyłu. Podanie tutaj. To musi być strzał, strzelaj. I nie, nie wiem czemu naprawdę odrobinę wcześniej by to zrobił. Nie wiem czemu ja im muszę naprawdę czasami jakby rozkazywać, żeby oni się zdecydowali na strzał. Co jest, powinno być dla atakujących zawodników naturalne, żeby strzelić troszeczkę wcześniej. Nie wiem naprawdę, ja jakbym miał tą okazję, to bym dużo wcześniej strzelał. Może i dużo wcześniej, ale troszeczkę bym wcześniej strzelał, jakoś nie wiem. Nie wiem naprawdę czemu czasami oni tak długo czekają. Czyli tak, dogrywka, bez, e, można powiedzieć, zdziwienia, tak się spodziewałem, że będzie. Schodzi Unuvar, Rasmussen wchodzi za niego. No dobra, mamy zmianę kolejną. Wierzę, że dam radę to w dogrywce wygrać. Mam takie przeczucie. Mam dobre przeczucie, że dam radę to przed dogrywką, w dogrywce znaczy wygrać i że nie będą potrzebne rzuty karne. Co to właśnie jest? To nie jest Bergwijn właśnie. Bo nie wy-, wygląda mi właśnie te, jakby to nie był Bergwijn z daleka. Ale kto to może być? To jest Forbes, tak, to będzie Forbes na pewno. A tak sobie właśnie przypominam, kto to może być. Takiego mamy jeszcze takiego skrzydłowego w sumie. Mikautadze, nie ma bramki. To jakim cudem ten bramkarz to robi? Mam go dość, naprawdę. W końcu będzie musiał skapitulować.
Mikautadze, kolejny <laughs> rożny. To jest niesamowite, ile tutaj tych rożnych jest. Może jeszcze tutaj podanie do nas potencjalnie. Oj, ten strzał był po prostu po ziemi prawie, no, to było za słabe. Ten strzał miał być no, górą, a poszło to ziemią. Ta piłka jest nie najlepiej podana do Forbesa. Oj, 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 to było, to było dość brutalne. Niestety, oczywiście nie chciałem. Chciałem piłkę, ale brutalnie go sfaulowałem i zasłużyłem, mam żółtą kartkę. Podaj Forbes, tylko to musi być od razu. To musi być od razu. Teraz piłka dla nas jeszcze. Aj, troszeczkę Mikautadze powinien właśnie pójść przed bramkarza, żeby go wyprzedzić, a nie zrobił tego. Koniec pierwszej połowy dogrywki. Niestety bramkarz jest w dobrej formie dalej i co mi się nie podoba, bo coraz bliżej jest tych karnych, a jak bramkarz jest w dobrej formie, to nie chciałbym zbytnio karnych. No nie wiem, niestety coraz bliżej właśnie tych karnych jest. Czułem, że może dam radę to zrobić, ale nie wiem, ta, to uczucie, można powiedzieć, coraz bardziej odchodzi, jak już jesteśmy bliżej tego, tych karnych. Oj, miejsce było, ten strzał na nasze szczęście jest niecelny, bo tam za dużo mieli miejsca i to mogło się skończyć bardzo źle. Dobra, piłka Mikautadze. Nie wiedziałem, nie wiedziałem jakby dokładnie to, jak to rozegrać, bo jeśli sobie tak wrócę, zobaczę sobie na dobrze, czy ten zawodnik, no właśnie, nie wiedziałem, ma, on był troszeczkę zbyt do tyłu, jakby on był już w polu karnym, ten zawodnik tutaj, nie wiem kto to nawet jest dokładnie, no ale ten zawodnik, który razem ze mną wbiega, jakby on był w polu karnym w tym momencie, to bym do niego podał, ale on nie był w polu karnym, więc sobie pomyślałem, jak podam źle, to będę na siebie zły, że, że właśnie nie wycelowałem to dobrze, więc wolę u-, uderzyć właśnie tutaj i no nie wiem, po prostu wiedzieć, że przynajmniej ktoś strzelił, a nie właśnie zastanawiać się, co by się stało, gdybym ja spróbował strzelić. Ajajaj, ten zawodnik, niestety ten zawodnik mi tutaj przeszkodził. Nie chcę tutaj zrobić jakiegoś ślizgu, bo mogłoby to się skończyć drugą żółtą.
Biegniemy. To musi być gol. To musi być gol i to jest gol. sto siedemnaście minuta. Wiedziałem, że to jest ostatni moment, w którym trzeba być samolubnym. W takich momentach nie można być samolubnym. W takim momencie trzeba zobaczyć najlepszą opcją i najlepszą opcją było podanie do Rasmussena. Chciałem mu dać jak najwięcej miejsca, jak najwięcej znaczy czasu, żeby się ustawił perfekcyjnie. Jak go zobaczyłem, że jest ustawiony perfekcyjnie, to wiedziałem, że od razu trzeba podawać i to zrobiłem. Rasmussen strzela i mam nadzieję, że mogę powiedzieć, że Rasmussen daje nam awans do kolejnej rundy. Ten strzał, będąc strzelem, nie był daleki od wybronienia, naprawdę. Jak tak zobaczymy, to bramkarz był naprawdę blisko i znając jego w tej formie, to to mogło być możliwe. Patrząc na to, jak właśnie w tym sezonie wygląda to, w tym meczu znaczy jak wygląda, to, to mógł obronić naprawdę i było blisko tego. Kolejny niesamowity występ Dele wchodząc z ławki. Ocena dziesięć i asysta do zwycięskiej bramki. Mam nadzieję, że zwycięskiej oczywiście bramki, bo to jeszcze niestety oficjalne jeszcze nie jest. Choć za chwilę powinno być, jeśli tutaj nie damy im właśnie tej piłki, żeby podali sobie. Koniec. Mamy to. Ajax jeden. Sparta, Sparta, tak właśnie zapomniałem sobie, z kim graliśmy. Sparta zero. A co najważniejsze, mamy awans do kolejnej rundy. To jest dla nas najważniejsze w tym meczu. Z kim będziemy mieli kolejny mecz? W półfinale, w finale znaczy zmierzymy się albo z Alkmaarem, albo z Feyenoordem, czyli P S V. A nie, P S V my przecież wyeliminowaliśmy, tak pamiętam. P S V my wyeliminowaliśmy. Nie, myślę, że w następnym odcinku wejdziemy do podstawowej jedenastki. Ponownie myślę. Bo w tym jeszcze odcinku nie sobie tak z ławki wchodzili bardziej. P E C Zwolle przed nami. To będzie mecz, który pójdzie na symulację. Zrobimy sobie trening, myślę. Ale to bardziej będzie mecz, który pójdzie na symulację. Mam osiemdziesiąt jeden overalla, to też super wieści. Jak jest to w tabeli? Mamy prowadzenie punktem. Dobra, mam nadzieję, że mam nadzieję, że naprawdę nie zrobimy tu nic głupiego. No tym bardziej, tak, przejdźmy do wyniku. Mamy dwa zero, sześćdziesiąta minuta. cztery jeden się kończy. My tam pojawiliśmy się, więc może jakąś asystę mieliśmy, nie wiadomo, najważniejsze cztery jeden wygrywamy. Teraz będzie mecz, który też będziemy wchodzili z ławki, to będzie mecz z Lazio, to jest jedna ósma. No to jest duży mecz. Będziemy tutaj właśnie wchodzili z ławki, zróbmy sobie też trening, oczywiście już będziemy tak zaraz za wyjściem jedenastką, że właśnie poprzedni, że w następnym odcinku będziemy już w podstawowej jedenastce ponownie. Wchodzimy w pięćdziesiątej szóstej minucie i jest jeden zero, jest, jest dobrze, jest dobrze. I wchodzimy w pięćdziesiątej szóstej minucie.
Castellanos. Cofanie do Caio Henrique, Hannibal Mejbri. Strzał i to jest dobra interwencja. Też właśnie na pewno warto podkreślić, że my nie gramy naszym właśnie już naszym bramkarzem, którym graliśmy od, yy, można powiedzieć, od początku tego sezonu, bo Rulli, Rulli był naszym bramkarzem i co też ważne, on miał osiemdziesiąt overalla, a ten wślizg mógł się skończyć źle bardzo. Gorter mia, ma znaczy niższy overall, więc to też na pewno jest ważne, że niestety pozycja bramkarska, pozycja bramkarza bardziej, jest no słabsza niestety, słabiej obstawiona niż była poprzed pierwszej części znaczy sezonu. Tutaj musiałem uważać, żeby nie zrobić nic głupiego, a żeby tą piłkę jakby odebrać. Dobrze. Właśnie te podania są takie ryzykowne naprawdę bardzo. Poddajmy tutaj, super. Bergwijn to niestety nie będzie tutaj dobrej sytuacji. Chciałem podać mu jakkolwiek i teraz podać tylko do Mikautadze. Strzał od razu, pierwsza piłka. Niestety nawet z pierwszej piłki, już można tak powiedzieć, nie było tak dobrze, żeby tutaj trafić. Nie było takiej super sytuacji. Bergis. To jest strzał, ale gola nie ma. Nie chciałem już mu znowu prosić o piłkę, ale pojawiłem się tutaj w ostatniej chwili na podanie potencjalne. Rzut rożny, sześćdziesiąta siódma minuta. Za słabo troszeczkę, ale piłka jeszcze będzie chyba nasza. No, jeszcze nasza jest. Strzał, Mikautadze. To jest właśnie naprawdę, mam wrażenie, że oni za rzadko, bo zdecydowanie za rzadko strzela-, strzelają z pierwszej piłki. Nie wiem, o co chodzi, ale po prostu boją się strzelać z pierwszej piłki nasi zawodnicy. Willock. Musimy uważać, co oni tutaj wykombinują. Jest Isaksen. Dobra, tylko teraz właśnie Gorter, nic głupiego. Bergwijn, przechodzi piłka, muszę tutaj biec. Dobra, podaj do nas właśnie. Dele Alli trafia w siedemdziesiątej trzeciej minucie. Kolejna bramka już w tym sezonie i kolejna bramka po powrocie. Ale to jest duża bardzo bramka, bo to jest bramka wyjazdowa z Lazio w Lidze Europy. To jest naprawdę ogromna bramka, choć wiadomo, że bramki teraz już nie są, można powiedzieć, warte razy dwa, jak dawniej, ale i tak to jest duża bramka. I tak to jest bardzo duża bramka.
Con il numero venti, Dele Alli.
Jeszcze nieco ponad kwadrans tego spotkania. Jeszcze Lazio oczywiście ma dużo czasu nawet, żeby ten potencjalny mecz wygrać. Niestety nie przejmujemy tej piłki. Rovella. Patrick. Ta piłka jest właśnie, miałem mówić, że jest za bardzo wypuszczona. Aj, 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 teraz, ale dobra, jeszcze mam piłkę, nie podawaj do mnie. Dobra, myślałem, nie ukrywam, że byłem... Aj, zniszczyłem jakby tą sytuację, bo byłem pewny, że ta piłka nie przejdzie i nie byłem na to przygotowany. Szkoda, szkoda, bardzo szkoda, bo mogłem to lepiej rozegrać. Ja o tym, o tym dobrze wiem właśnie, to jest najgorsze, że ja dobrze wiem, że to mogła być bramka. No niestety, nie, nie uda się wszystko, nie da się, można powiedzieć, wszystkiego przewidzieć, nie da się zagrać perfekcyjnie. Dobry blok. Szkoda, że nie jestem szybszy, bo jakbym był szybszy, to Bergwijn mógłby tam potencjalnie do mnie podać. Jeszcze tam podanie do właśnie wchodzącego Bergisa, który musi to... Nie Bergis to jest? Nie, to jest coś innego, ale ponownie, przyjęcie. Po co było przyjęcie, naprawdę? Po co było przyjęcie? Nie musiał w ogóle przyjmować, nie musiał w ogóle przyjmować, ale właśnie nie, naprawdę, oni jakoś nie umią, naprawdę to wygląda, jakby oni nie umieli strzelać z pierwszej piłki, bo nie próbują w ogóle. I to niestety nie jest rzecz związana tylko z akcją, to jest związana z tą grą, bo jak grałem w tą pierwszą karierę zawodnika, którą prowadziłem, to doświadczałem identycznej rzeczy, że po prostu tyle razy widziałem, że nasi koledzy z zespołu bali się strzelić z pierwszej piłki. Ja nie wiem naprawdę, o co z tym, o co w tym chodzi. To jest naprawdę dla mnie bardzo dziwna rzecz. Strzał teraz jeszcze. Fatalny strzał niestety. To jest kapitalna piłka, osiemdziesiąta ósma minuta. Lazio atakuje. Felipe Anderson. Scali. Felipe Anderson, osiemdziesiąta dziewiąta minuta. Korter łapie. Cudownie. I to jeszcze najważniejsze też, dał radę tam złapać przed tym, jak piłka wyszła, bo tam było blisko i piłka mogłaby wyjść i byłby rożny.
L'arbitro ha concesso un solo minuto di recupero.
Pięknie, pięknie. Nasza obrona dzisiaj wygląda naprawdę bardzo solidnie. Ależ piłka niesamowita. Co za piłka. Strzel tylko to i to strzelił. Wow, to jest, nie, nie przesadzałem, naprawdę jedna z najlepszych, nie najlepsza asysta, jaką widziałem w ogóle w tej grze. Nie oczywiście moja, ale ogólnie, jaką widziałem, jako właśnie, jak, jak gram tutaj. Wow. To jest niesamowita wizja. Co za podanie. No to jest naprawdę, nie przestałem się zachwycać, bo jest się czym zachwycać. Wow, po prostu wow, naprawdę. I najważniejsze, to dało radę trafić jeszcze, ale Najlepsza asysta, jaką widziałem chyba w tej grze, naprawdę. To jest chyba najlepsza asysta, jaką widziałem w tej grze, bez przesady, naprawdę wygrałem, wydzia-, nie widziałem lepszej. Melamed trafił dwa zero, wygrywamy w Rzymie. Ogromny wynik, ogromny dla nas wynik, ogromny. Też jak sobie w sumie teraz myślę, no to graliśmy z jedną stroną Rzymu, z Romą graliśmy w p-, fazie grupowej, a teraz gramy w fazie pucharowej z drugą stroną Rzymu i też tak jak w Romie, może, może nie w Romie, bo w Rzymie, a jakby jak strzeliliśmy Romie, tak samo teraz trafiliśmy też Lazio, więc można tak powiedzieć po części, że lubimy ten Rzym e, i siedzi nam, można powiedzieć, ten Rzym i tam lubimy sobie postrzelać nieraz. Te, te, te strzały na bramkę są tak blisko, naprawdę, te strzały na bramkę są tak bliskie do tego, żeby mieć kontrakt od Bayernu, ale nie na tyle blisko, żeby właśnie mieć ten, ten kontrakt. Awans do turnieju? Jakim cudem? Aha, że pewnie Puchar Holandii. Herakles przed nami. Czy to będzie mecz na symulację? Nie wiem, nie wiem naprawdę. Herakles jest mie-, na miejscu dwunastym. Dobra, przesymulujmy, bo czuję, że nie będziemy mieli dużo takich łatwych rywali, łatwych jak łatwych, takich właśnie słabszych rywali w tym sezonie jeszcze w lidze. Myślę, że to może być, e, mecz, w którym, e, no myślę, że tak, że chciałbym tutaj, przesymuluję, ale chcę, żeby mój zawodnik był tutaj już po podstawowej jedenastce. Żeby na pewno już właśnie, żeby na pewno też na Lazio, żebyśmy byli po podstawowej jedenastce na ten mecz drugi. A więc przejdźmy do wyniku. Mam nadzieję, że wygraliśmy i wygraliśmy. Dele i Dele, więc dublet Dele Alliego. Kapitalna forma, po prostu kapitalna forma. To jak Dele gra, on naprawdę zdecydowanie nie ma w ogóle, nie ma jakby czegoś takiego, że widać po tym, widać, że miał kontuzję. W ogóle nie widać, że miał kontuzję. Jaki był przed kontuzją, taki został i to jest najważniejsze. Dele jest po prostu niesamowity w tym sezonie. Lazio przed nami. Powołanie do reprezentacji, a więc jednak mamy pierwsze powołanie do reprezentacji. Medić wypadł do, na siedem miesięcy. No niestety słodko-gorzkie, można tak powiedzieć, tutaj te powiadomienia, bo z jednej strony pierwsze nasze powołanie, odkąd tutaj sterujemy Dele Allim, co jest mega rzeczą, a z drugiej strony Medić wypada na bardzo, bardzo długo, więc okropne wieści. Nie wiem jak się naprawdę, bo z jednej strony właśnie nie wiem jakby, jak się czuć, bo właśnie z jednej strony to powołanie, z drugiej Medić siedem miesięcy aż. Straszne, straszne. Widziałem tutaj statystyki zawodników. Ile mamy bramek strzelonych tak w ogóle w tym sezonie? Mamy strzelonych bramek tutaj trzy, trzy mamy strze-, strzelone bramki, dobra. I to tyle. Więcej na razie nie będziemy tutaj, myślę, że patrzyli na nic, więc będziemy powoli pewnie kończyli, bo ten mecz oczywiście z Lazio sobie zagramy w następnym odcinku. Mam nadzieję, że damy radę awansować. Jest to, jest to duża nadzieja, którą wiążę, można powiedzieć, że damy radę awansować do kolejnej rundy, a teraz będziemy kończyć. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!